Siemanko, YouTube. Jest wojna, nas atakuje trzech typa. No i teraz ja ekspię, oni się tam coś robią przy tych typa. No tam obserwują ich. Ja ekspię, zaraz będę łuk enchantował.
No to czekajcie, może.
Ej, dobra, przywitajcie się, Matix,
Siema.
Joker, Feta. Czekaj, jeszcze ten, Szymon
Elo, balon.
i Balon.
Dobra, nas piątka albo szóstka, nie wiem dokładnie, będziemy walczyć z tymi trzema, ale oni na nas napadają, więc ja nie mam zamiaru
Kacper,
Co?
rozstrzelać bo.
ja ci później coś powiem, okej?
No spoko. Ja już mam jeden odcinek na YouTube z tego serwa.
Ale nie przy nagrywaniu.
No spoko.
Dobra, oni chyba wzięli się, poddali po pójście. Oni tam po prawej, widzicie po prawej wieżyczce?
Tak, widzę. Ty, oni budują.
Oni kurczę, poczekajcie.
Kurczaczek, kurczaczek, widzę go, widzę go.
Ciekawe, ile TNT mają, nie?
No, Kacper!
Dobra, żeby sobie odpuścimy i otworzymy.
Kacper! Zrób to, co ci powiedziałem.
Nagrywam!
Ale zrób to, co ci powiedziałem, pozdrawiam!
Dobra, wszyscy wchodzą, to zaraz wieżyczkę. Wszyscy wchodzą, szybko, szybko, balon.
Gdzie oni wchodzą?
Nie, w sensie, bo oni do finaliku weszli, nie? A szyby lekko przenika w skali mogą zebrać.
Szkoda, że nie ma tego DJ-a.
No.
Dobra, już zaraz będzie 30. I na zombikach.
Dasz mi to, poszukaj tej miętowej.
My tu mamy stać, bo on właśnie. Odsuńcie się od szyby. O dobra, tak możecie być. No to sobie stoi, no i co zrobi, no i co zrobi? Ale pusta.
Albo jest w lekarstwach, albo w półce.
Ej, balon, odsuń się, on cię chce zestrzelić.
Tata? Tata, w jakim sklepie laptopa?
No, ja mam pro. Ja mam ten. 13 tego. Dobra, 28 level, czekaj, teraz wpadnie.
Bo ja leżałem, nie pamiętasz?
Ej, Feta, ty grasz czy ten?
Ej, dobra, to.
Ale Feta, nie rób głupich błędów. No spoko.
Mogę tak grać?
Co?
No. No tam. Nie, ej, ja jedynie tam mogę wchodzić.
Bo tam może być zagrożenie. Tu mamy te pole manewru, tu sobie nie ma zamkniętego niczego. Na górę nie. Tutaj sobie możemy chodzić. Może Kasper zrobi przemówienie.
No i no to niech se stoi.
Stoi.
Nic tam nie zrobi.
Idziemy, zignorujemy ich teraz. Ej, chodźcie wszyscy spotkanie. Zebranie, Kasper je prowadzi.
Dobra, zaraz.
Wszyscy siadają, szybko.
Czekaj, który już mam level?
Ja jestem ostatni. Bartek nawet nie siedzi.
30. Idę na górę. Ej, idę na górę. Hard.
Ej, nie można widać broni. Joker, chodź tu, siadaj. Ej, bez niczego bądź.
Ej, dobra.
Ej, Joker, tu, siadaj.
Ej, nikogo na górze nie ma.
I żeby broni nie było widać. I kliknij po prostu prawym na to, okej.
Ty daj każdemu jabłuszko, idźcie do tego tunelu, zróbcie dziurę w dachu i wszystkich zalejcie.
I schowaj, żebyś miał łapkę.
Czekaj. Dobra, idę na dół.
Ej, ale dobra, balon, zrób, żeby łapce było widać. Okej. Dobra, wszyscy czekamy.
Czekajcie jeszcze, <laughs> czasny łuk.
Ej, dobra, balon, ty siadaj. Siadaj. No siadnij.
Dobra, się nie zesrajcie, to jest tylko wojna.
Tylko
No.
Ej, Joker, chodź tu.
Uszała znowu power. Ej, dobra, ja robię łuk. Ma ktoś książkę Infinity?
Dobra, szybko, Kasper. Spotkanie musisz szybko powiedzieć.
Dobra, czekaj.
I złojcie ich.
Ten kundel się poddał chyba.
Czekajcie, czekaj.
Zatkaj tu też. Zatkaj te drzwi. Zatkaj te drzwi.
No to dał sobie na nie przeszkadzaj.
Dobra, <laughs> konferencja.
Dobra, zaczyna się. Mati,
I omów ten plan mój.